Chciałbym porozmawiać o wojnie głośności, o tym, kto jest głośniejszy od kogo i do, do jakich celów, do jakich skutków to prowadzi, bo to jest temat ważny nie tylko z perspektywy producentów, twórców i czy inżynierów dźwięku, ale też ze względu na słuchaczy. Dlaczego się wzięła i czym jest ta wojna na głośność? Ważnym aspektem w wojnie o głośność jest fakt, że to, co głośniejsze, wydaje nam się lepiej brzmieć. I tu nie trzeba wielkich dowodów na to, nie trzeba wielkich badań, wystarczy posłuchać tego samego nagrania najpierw głośno, a potem cicho i okaże się, że dziewięć na dziesięć osób powinno powiedzieć, że te pierwsze nagranie jest lepsze. Zresztą zobaczmy sami. Które lepiej brzmi? Nie mówcie, że drugie, pierwsze. Dlatego producenci, inżynierowie dźwięku czy wytwórnie prowadziły cały czas i prowadzą do tego, żeby ich utwory były głośniejsze od konkurencji, przebijały się przez cały ten zgiełk, były słyszalne dobrze w radiu, gdy ktoś się krząta po domu i może niekoniecznie jest skupiony na słuchaniu muzyki, jest w innym pomieszczeniu i żeby to słyszał, czy ktoś jest, jedzie samochodem głośno, całe miasto huczy i żeby ta muzyka cały czas przebijała się. Skąd się tak naprawdę to wzięło? Jak można uzyskać głośne nagranie? No to, to jest też temat rzeka, już o tym w kilku różnych odcinkach mówiłem, chociażby nawet w e-booku Mastering Przewodnik, ale podstawą tego wszystkiego jest zmniejszanie zakresu dynamiki, czyli kompresowanie całego nagrania. Jeżeli nagranie jest dynamiczne, to ono ma jakby duży rozstrzał pomiędzy najcichszymi a głośnymi fragmentami. I teraz zaprezentuję wam coś dynamicznego. Cześć, witajcie bardzo serdecznie. Cześć, witajcie bardzo serdecznie! Bardzo serdecznie. Najpierw sobie szeptałem, potem krzyknąłem, a potem znowu się ściszyłem i to było bardzo dynamiczne, bardzo naturalne. A teraz posłuchajcie tego w nienaturalny sposób, bardzo mocno skompresowane i okaże się, że szept jest na takim samym poziomie głośności jak krzyk. Cześć, witajcie bardzo serdecznie. Cześć, witajcie bardzo serdecznie! Bardzo serdecznie. I właśnie w ten sposób uzyskuje się głośne nagrania, wyrównując poziomy głośności pomiędzy cichymi a głośnymi fragmentami. I tutaj mówimy o dynamice, o zakresie dynamiki. E, tak e, mówiąc o nośniku, czy ogólnie tak, czym jest zakres dynamiki, no to to jest różnica pomiędzy najcichszym a najgłośniejszym fragmentem nagrania. Dynamiczne nagranie będzie miało taką amplitudę głośności, Ona będzie, zobaczcie, miała naprawdę duże różnice. Te czasami wyskoki naprawdę będą dynamiczne, a mocno skompresowane nagranie, czyli te, które mówimy, że jest głośne, jest tak sprasowane, to praktycznie jest taki walec, w którym wszystkie szczyty są równe. E, przykład wam zrobię. E, posłuchajmy nagrania gitary akustycznej, nagranej po prostu dynamicznej, z dużymi szczytami, e, z mocnymi uderzeniami. A żeby uzyskać głośniejsze nagranie, to co mogę zrobić poza tą kompresją? Może zacznijmy od tego, no bo zobaczcie, mogę tutaj po prostu zwiększyć głośność, no bo mam takie, takie zapasy do zera cyfrowego, czyli dosyć dużo, no bo ważne jest to, że nagranie nigdy nie może przekroczyć zera cyfrowego. To jest tak jakby ten ostateczny poziom, w którym no już nie da się wyżej pójść, bo to jest jakby koniec, nie? Więc mógłbym to znormalizować i podciągnąć tak. No i to byłoby głośniejsze, ale zobaczcie, niektóre fragmenty nie dochodzą do zera cyfrowego, a niektóre no dochodzą, także ja bym chciał jeszcze to mocniej podciągnąć, czyli poddać kompresji bądź limiterowi i sprasować te najwyższe szczyty tutaj, tutaj. To zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy tym szczytem, a chociażby tym. To jest kilka decybeli i ja to tak naprawdę mogę zrobić. Ale w konsekwencji będę też tracił zakres dynamiki, czyli różnicę pomiędzy cichszymi a głośniejszymi fragmentami. Czyli na przykład naturalnie grające pianino może mieć zakres dynamiki do osiemdziesięciu decybeli. A jakbym te pianino mocno skompresował, to nawet bym mógł uzyskać osiem decybeli zakresu dynamiki, czyli zobaczcie, jak byłoby to nienaturalne. Teraz poddam to mocnej kompresji, czyli postaram się uzyskać głośniejsze nagranie. Teraz nagranie tej gitary jest tak na dobrą sprawę pozbawione jakiejkolwiek dynamiki. To nie czuć, że ta gitara oddycha, że są uderzenia o struny, jest pewien atak. Go po prostu w tej chwili nie ma. I właśnie to tracimy poprzez wojnę głośności. Zobaczcie, jak prawdopodobnie by brzmiało nagranie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, gdyby zostało wydane obecnie. Najpierw wersja oryginalna z dziewięćdziesiątego, nie z dziewięćdziesiątego, tylko z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego, a później współczesna.
When I was hiding. But now I'm so much better. And if my words don't come together, listen to the melody. When I was hiding. But now I'm so much better. And if my words don't come together, listen to the melody.
Różnicę chyba słyszycie, no to brzmi zupełnie inaczej, ale okazuje się, że to, co teraz mamy w radiach czy na płytach, to właśnie brzmi tak jak ta wersja współczesna niestety. Spójrzmy, że już w latach czterdziestych, pięćdziesiątych wykonawcy czy inżynierowie dźwięku chcieli rywalizować ze sobą w radiach czy na maszynach grających. Wspomniałem, że to, co głośniejsze, wydaje nam się lepsze. No i każdy stopniowo chciał o to nawet pół decybela, o decybel być głośniejszy od konkurencji, więc to się zwiększało. No ale winyle miały pewne ograniczenia i jakby nie dało się tego zrobić na takim poziomie jak w przypadku płyty C D. No ale mimo wszystko cały czas z roku na rok to mi cały czas ten zakres dynamiki się zmniejszał. Przyszła era płyt C D, no to ta sama w sobie płyta C D ma większe możliwości. W latach dziewięćdziesiątych pojawiają się pierwsze brick wall limitery, czyli takie limitery, które pozwalają bardzo mocno zwiększyć głośność nagrania, czyli podnieść poziom szczytowy i uciąć te szczyty bez przechodzenia powyżej zera cyfrowego. Czyli zaczęło się po prostu zwiększanie tego, tej głośności z konsekwencją z utratą dynamiki, co słyszeliście na przykładzie z gitarą. I można to było forsować coraz, coraz mocniej, z roku na rok. Każdy się prześcigał, no i w konsekwencji te nagrania były coraz głośniejsze, ale niestety one stawały się mniej dynamiczne, często trudniejsze w odsłuchu na dłuższą metę, były jakieś takie przesterowane, pozbawione oddechu. Wiele ludzi w konsekwencji zaczęło narzekać, że coś jest nie tak, to brzmi wszystko inaczej niż kiedyś ta muzyka brzmiała, często gorzej. W dwudziestym ós-, w dwudziestym, w dwa tysiące ósmym roku wyszła płyta Metalliki Death Magnetic i to było bardzo wiele hałasu o tą płytę, w związku z tym, że była ona do granic możliwości skompresowana i poddana różnym zabiegom, żeby uzyskać maksymalnie głośną płytę, pozbawioną jakiejkolwiek dynamiki. Okazało się, że płyta w wersji do gry Guitar Hero trzy miała dużo lepszy zakres dynamiki, większy, nie była tak skompresowana i brzmiała o niebo lepiej. Ludzie woleli właśnie tą płytę słuchać z wersji z Guitar Hero, więc to świadczyło chociażby o tym, że ludziom się to nie podoba, czyli nie opłaca się walczyć w ten sposób. Można też zaobserwować to na przykładzie reedycji płyt, tak zwanych remasterów, czyli przypuśćmy w latach osiemdziesiątych została wydana płyta mm, czyjaś tam, No i w dwa tysiące na przykład piątym roku wydano reedycję, ale z poprawionym masteringiem i okazuje się, że zwiększono głośność o kilka decybeli i sprasowano dynamikę. Tu dobry przykład jest na przykład Michaela Jacksona, ale na szczęście można zobaczyć, że stopniowo się od tego troszeczkę odchodzi. Chociażby dobrym przykładem jest płyta Daft Punk, Memories, coś tam, jak to się nazywało? Random Access Memories, która okazała się wielkim hitem, no i mieliśmy tam Get Lucky, które było po prostu grane wszędzie. I ta płyta była chwalona za naprawdę dobre poziomy dynamiki, jak oczywiście na współczesne nagranie, i okazało się, że no ona była wielkim sukcesem. I tutaj warto byłoby zaznaczyć, że istnieje na przykład jakieś badanie z dwa tysiące dziesiątego roku Earla Vickersa, że nie ma zbytnich powiązań pomiędzy sukcesem komercyjnym a głośnością nagrania. Że jakby nawet często ludzie wcale nie lubią tych głośnych nagrań przekompresowanych, a mimo to producenci i inżynierowie cały czas dążą do tego, żeby przez ten gąszcz się przebić yy, i zdobyć uwagę. Tu jeszcze jest jedna całkiem fajna kwestia i ważna, że tak na dobrą sprawę w radiach, przynajmniej w tych dużych rozgłośniach, i tak na sumie pracują różne kompresory i limitery. I one, i tam utwory nadawane są na tej samej głośności, no bo nie ma tak, że słuchamy sobie Radia Z czy Eski i najpierw gra coś cicho, a kolejny utwór wchodzi buu, głośno. No może poza reklamami, ale mówimy tutaj o samym odsłuchu muzyki, więc tak na dobrą sprawę też nie ma sensu, bo i tak oni potem to wyrównują. Jedne kompresują utwory, jedne pod, podgłaśniają. Podobne rzeczy zaczynają się dziać na streamingu, na Spotify, na YouTubie też chyba już to wprowadzono. Tak, wprowadzono. I dlatego też możemy zaobserwować, że tak w ostatnich latach troszeczkę spadło to, no ale nie do końca niestety. Warto też zaznaczyć, że wiele osób uważa, że współczesna muzyka przez to brzmi gorzej, bo jest pozbawiona dynamiki, oddechu, brzmi troszeczkę nienaturalnie. No i wiele osób lubi wracać do tych starych nagrań bądź słuchać płyt, muzyki z płyt winylowych, dlatego też na pewno jest taki renesans płyt winylowych, bo ze względu na technologię nagrania na płytach winylowych nie mogą być tak mocno skompresowane. One też nie mogą mieć tak wysokich szczytów, dochodzić do zera cyfrowego. One zazwyczaj są inaczej zmasteringowane, żeby po prostu brzmiało to i działało na płycie winylowej, tak w uproszczeniu, nie? Co my możemy zrobić jako twórcy? <laughs> My możemy dążyć do tego, żeby też nie przesadzać z tą dynamiką i nie kompresować utworów i nie dążyć do maksymalnej głośności, no ale też nie zrobimy czegoś takiego raczej, że konkur- będziemy trzy razy cichsi od konkurencji, bo to już jest przesada. Jednak tych standardów musimy się jakiś trzymać niestety, no żeby nie wypaść powiedzmy z obiegu, ale też nie przesadzajmy, że musimy być głośniejsi chociaż o troszeczkę od konkurenta. Nie musimy, bo y, pamiętajmy o tym, że słuchacz i tak sobie może zwiększyć y, poziom odsłuchu. No i my możemy jeszcze jako twórcy patrzeć na wykresy, na przykład R M S, L U F S, bądź korzystać z takiej wtyczki jak Dynamic Range Meter, które pozwalają nam sprawdzić za pomocą mierników, jakie mamy dynam- zakresy dynamiki, jak dynamiczny jest utwór i mieć pewność, że na pewno nie przesadzamy. No i oczywiście kierować się swoimi uszami. Dobra wtyczka to na przykład T T Dynamic Range Meter, Voxengo Span na przykład ma tam miernik R M S, można sobie podejrzeć. Dobra, niestety płatna to iZotope Insight, w której dobrze można zmierzyć poziomy L U F S. No i słuchać, przede wszystkim słuchać, czy nie brzmi to strasznie, nie jest to sprasowane, pozbawione dynamiki. Zrobić sobie dwie wersje, jedną mocno skompresowaną, drugą troszeczkę mniej, nawet jeszcze trzecią jeszcze mniej i na spokojnie sobie ich posłuchać na tych samych poziomach głośności, żeby poczuć, jakie są różnice w brzmieniu. Czy to jest jakiś problem muzyczny dla nas, jako dla twórców? Czy nasza też muzyka na tym cierpi? No myślę, że wielokrotnie może cierpieć, bo nawet podświadomie dążymy do tego, żeby gonić konkurencję na poziomie głośności i czasami sami przesadnie walczymy z tą i podbijamy tą głośność, kompresujemy wszystko bardzo mocno i nasze nagrania brzmią gorzej, bo się jakby zatracamy w tym, bo też nie chcemy odstawać. I wszyscy jesteśmy tak przyzwyczajeni do tej głośności, że nie odstąpimy od niej w pewnym sensie, ale na pewno możemy dążyć do tego, żeby zachować zdrowy, zdrowy umiar i, i nie, nie robić czegoś takiego, że cały czas jakby na czerwonym nam nawali, nie? Do zera dochodzimy po prostu, żeby tylko wygrać tą głośnością. No to też nie o to chodzi. I tak dobra muzyka to nie głośność. Co wy o tym sądzicie? Czy jesteście za zwiększaniem do granicy możliwości? Ja nie do końca jestem, ale wiem, że się sam czasami w swoich rzeczach zatracam i o te dwa decybele przesadzam, czy czasem o trzy. No niestety. Mam nadzieję, że nie będziemy aż tak przesadzać, że będzie po prostu serwowana lepsza muzyka jakościowo, będzie bardziej dynamiczna, z oddechem. Tego wam i sobie życzę. Trzymajcie się, cześć.